Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna.
Poprawiamy makijaż, Marta.
Marta, to masz
Hello!
Hello?
<laughs> Jedziemy na słoniu.
No możesz nakręcić.
Marta, powiedz coś. Coś. Coś.
Bardzo fajnie.
A gdzie jest Marek?
Ja też jadę na słonie.
Też jedziesz na słoniu? Wszyscy jadą na słoniu.
Dla odmiany.
Żeby nie było, że nie.
A gdzie jest nasz słoń? Tu jest nasz słoń. O, chyba burza idzie.
Może jeszcze złapiemy dwóch na słonie.
Uuu, ale zatrąbił nam słoń.
Ale ładnie.
Jak on?
Pokaż drugiego słonia.
No pokażę, tylko strasznie czepie. No. O, i pokażę, jaką dziarę mi zrobił na nodze.
Nie.
No, będzie zawsze
No tak.
Zepsujesz filmik.
No tam co tam. Mareczek zepsuje filmik. Uwaga na kije.
Sypie sandał.
<laughs>
Nie. Tak. Gdzie? Tu. Patrz, został ci taki kawałek. Jeszcze się oderwie.
Nie. Ostatnie ujęcie, jazda na słoniu. Marta. <laughs> Ostatnie ujęcie, jazda na słoniu.
<laughs> Ale nudne, nie?
Jadę na
Bo...
Ja sobie już wybrałem.
Ale geciory. Zaraz z wiadra wyciągniesz majtki czyje.
Marek teraz powinien być tak.
Ale...
I to jest podział ról. Faceci piorą,
A, dobra, dobra.
a kobiety odpoczywają. Tak, Marta?
Tak tylko za granicą bywa.
Ta ja, uchyl się!
Rajasthan. Red Fort. Chociaż jest żółty, ale red. Znowu nas spotkała niesprawiedliwość. Indianie wchodzą za 25, a my za 150 rupii. Taki kraj.
Mamy prysznic?
Już kręcisz?
No.
Ja myślałem, że tylko takie...
Nie, Marek, mamy prysznic.
Mamy prysznic.
Mamy prysznic.
Oficjalnie mamy prysznic.
Pokój pełen luksus, temperatura, klima działa.
Luksus. Klima, oj tak. Z klimy jesteśmy najbardziej dumni. Zdecydowanie jest to najmocniej punkt, najmocniejszy punkt.
Która obraca ciepłe powietrze.
Tak. Tak.
Tak jak termowik w piekarniku.
Dokładnie.
I mogę jako prezenterka zaprezentować działanie prysznica.
Wędzarnia.
Tak.
Poczekaj na oświetlenie. Dobrze, że nie było tam wody.
No, zrobimy cięcie.
Już nakładam. Tu ciągle
Pokaż, Marto, dokładnie, jakie my tu luksusy mamy.
Luksusy mamy.
Tu proszę zwrócić uwagę, jakie jest ciśnienie w kiblu.
Tak. Już 2,5 godziny spłukuje się papier.
I dalej zapraszamy do...
A co to jest? To jest klatka na zwierzęta?
To są najnowsze ekologiczne wkłady filtrujące.
I nie, to jest siano!
Tak, no siano, no ale ma być ekologicznie. Cała
Ekologicznie, tak?
Uwaga!
Europa pójdzie za tym przykładem, myślę.
I piorunujący prysznic!
Tak, prysznic, prysznic. Teraz tego nie widać, bo trzeba zrobić większy kontrast, ale tu naprawdę jest woda.
To jest Max!
Ja nie mogę.
Ale popatrz, policzmy strumienie wody. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty.
O, a myślałem, że nawet 5 nie będzie.
I dwa po bokach, bo to tak jest hydromasaże.
Dwa z masażem, dokładnie.
7 strumieni mega silnej wody, prawda?
Czyli muszę uważać na ciśnienie, bo jest porażające.
Tak, rzuca, rzuca po ścianach.
Tak, ja zakręcę.
Tam już widać powyłamywane te, bo no po prostu ktoś nie wytrzymał, no to jak odkręcił za mocno kurek i tak to właśnie jest.
Tu wyłamało. Za duże ciśnienie w bok, tak. Tak, zakręćmy.
No. Kręćmy, nie marnujmy wody, bo to przez te 2 minuty wylało się z 2 hektolitry.
Kilka.
No to ja idę się kąpać. Pa, pa!